Witam serdecznie na kanale IWI Tarot, osoby spod znaku Wodnika. Witajcie kochani, <laughs> Iwi się kłania. To czytanko jest dla Was na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na miesiąc, na pracę, przepraszam, na czerwiec, na pracę dla Wodnika, to czytanko. <laughs> No tak, jaka jest energia u Was? Na ten miesiąc to świat. To jest właśnie ta karta. To jesteś Ty, wędrujący, wędrująca przed siebie. Kończysz jakiś etap w swoim życiu, bierzesz walizę i idziesz do przodu, nie oglądając się za sobą, grubą krechą po prostu przekreślisz tą przeszłość, zakreślasz, nie ma jej koniec. Zaczynasz nowy etap w swoim życiu zawodowym. I cokolwiek to nie jest, więc czy to jest zmiana pracy, może jakiś projekt zakończony i czekasz na nowy. Mm, może to praca za granicą przyjdzie do Ciebie w tym miesiącu. No nie wiem, co jeszcze. W każdym razie decyzje będą należały do Ciebie. Na pewno serduchem musisz się kierować, na pewno ym, intuicją. <clears throat> Będziesz wiedzieć, co robić w danej sytuacji. Ym, no tutaj jesteś, no jeżeli jesteś kobietą, to jesteś szefową. <laughs> Szefową, która mm, no, projektuje, która wie, co robić w danej sytuacji. Ym, jeżeli czekasz na efekty jakichś działań wcześniejszych, to one będą pozytywne dla Ciebie. Ym, będziesz podejmować właściwe decyzje. Ym, no co jeszcze? Ym, będziesz wdrażać nowe plany. Będziesz je karmić jak te dziecko tutaj. Ta karta właśnie tak się kojarzy. Mm. Z łatwością będziesz usuwać przeszkody. Jeżeli jesteś mężczyzną, yy, może być tak, ale nie musi, słuchajcie, że pójdziesz do pracy, w której szefową będzie kobieta po prostu. I, i, i to przecież w tych czasach chyba nie ma jakiegoś największego znaczenia. Myślę, że człowiek jest ważny, <clears throat> jak podchodzi do swoich podopiecznych, że tak powiem, do osób, za które jest odpowiedzialny. Także mm, pewnie w dobre ręce trafisz. Mm. Co jeszcze? Hmm. Wiecie co? Zobaczymy, y, jakie karty przyjdą na tą sytuację, czyli dlaczego przy kochankowi i dlaczego ta cesarzowa przyszła do Was na pracę w miesiącu czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Dla wodników. Hmm, tutaj mamy cesarza. <laughs> Cesarza. No proszę, diabeł. Diabeł. To są jakieś szermane, sze, szerma, szemrane, przepraszam, szemrane interesy. <clears throat> W tej placówce, w tym zakładzie pracy, tu gdzie ty pracujesz, nie wiem co to jest. W każdym razie coś tu się niedobrego dzieje. Tu rządzi pieniądz, tutaj są jakieś być może brudne pieniądze, być może jesteś jakby atakowany przez inne osoby, po cichu ktoś kopie doły pod tobą. Może jesteś tym cesarzem, może jesteś tą cesarzową, być może, a może chodzi o firmę rodzinną. Kurczę, no wszystko może być, u każdego coś innego, prawda? Tutaj widzę sytuację stabilną w pracy, chociaż mam wrażenie, że tobie jest ciągle mało, ciągle obawiasz się, że to jeszcze nie dość. Tym bardziej, że widzisz, jakie są podwyżki i jak, co się dzieje na zewnątrz. Bynajmniej ta karta mówi, by gromadzić, by, bo w przyszłości mogą się przydać te zasoby, jakie nagromadzisz dzisiaj. Tu nawet nie chodzi o same pieniądze, a o żywność, o, o różnych rzeczach można gromadzić pieniądze przecież, tak? Inwestować w coś. Więc to jest dobry moment na to dla Was. Hmm. Dobrze, zobaczymy tutaj. No, tutaj mamy dziesiątkę i ry- rycerza. To są nowe przedsięwzięcia, nowe jakieś decyzje, pójście w coś nowego. Ym, I to rzeczywiście może być firma rodzinna, słuchajcie. Wielopokoleniowa nawet. Yy, to jest gromadzenie pieniędzy, to jest yy, wzbogacanie się, więc ty będziesz wiedział, jak to, czy będziesz wiedziała, jak to osiągać. <clears throat> Nie będziesz się bać ryzykować, nie powinieneś się bać ryzy- ryzyka. Ta intuicja, myślę, że bardzo dobrze ci będzie podpowiadała. Także myślę, że tutaj na tym skończę dokładanie kart. A jaka jest de- nie decyzja, ale co tutaj aniołki mają do powiedzenia? <laughs> Decyzja należy do ciebie. Decyzja należy do ciebie. Kurczę. Dobra, czytamy co?
Hmm. Końcowy rezultat sytuacji, o którą pytałeś, jest wyłącznie w Twoich rękach. To w Tobie jest moc niezbędna do przezwyciężenia wszelkich trudności i osiągnięcia oczekiwanych rezultatów. Działaj ze świadomością własnych możliwości i wiarą w to, że masz wszystko, czego potrzeba do osiągnięcia szczęśliwego zakończenia. Nie czekaj, aż wyręczy cię ktoś inny i przejmij kontrolę nad wydarzeniami. Aby dojść do korzystnego rozwiązania, sytuacja ta wymaga Twojego unikalnego spojrzenia na sytuację i skorzystania z Twoich wcześniejszych doświadczeń. Hmm, pewnie, że tak. Mm, no dobrze, więc y, naprawdę ym, hmm, będziesz decydować, czy może już decydujesz, a może masz czas na decyzję. Decyzja <laughs> należy do Ciebie. Mm, jak zmienić swoje życie zawodowe? Bo tutaj, zobaczcie, jest właśnie ta energia świat, świata. To jest koniec cyklu jednego, rozpoczęcie kolejnego, a żeby coś rozpocząć, musicie coś zakończyć, tak? Więc najpierw to musisz pewnie w głowie sobie poukładać wszystkie sytuacje, wszystko to za, przeciw i decydować. Właśnie kochankowie mówią o decyzjach, y, o tym, co robić w danej sytuacji. Hmm? Czy ci pasuje ta, a ta atmosfera, jaką niesie diabeł, czyli nieczysta, yy, fałszywa, czy, czy taka klarowna, yy, przejrzysta, dobra, więc to jest yy, naprawdę do Ciebie należy wybór. A, hmm. No dobra, zobaczymy, jakie, mm, jaka afirmacja przyjdzie do Ciebie z opiekuńczych kart na ten czerwiec w pracy w wodniku. Dobra, jedziemy. Pozwól sobie na lenistwo. Czasem dobrze jest nic nie robić. <laughs> Relaks. <clears throat> Przepraszam, mam gardło normalnie przy... z... mm, chore. No. Relaks. Więc słuchajcie, macie czas na decyzję. W spokoju pewnie podejmiecie decyzję dobrą dla siebie. Intuicja Wam podpowie, więc ja się o Was w ogóle nie martwię. Trzymajcie się, kochani, i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa.